Siema, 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 siema. Dzisiejszy temat wstępu do kolejnego odcinka z Pogromców Mitów to, moi drodzy, postanowienia noworoczne. Oczywiście koniecznie napiszcie mi swoje postanowienia noworoczne w komentarzu na dole tam pod tym filmem, a ja tymczasem teraz opowiem wam o swoich. Zanim jeszcze zacznę je wymieniać, to powiem wam tylko, że już wdrożyłem je w życie. Także wśród moich postanowień noworocznych jest solidna dawka sportu każdego dnia w ramach idei sport to zdrowie i w zdrowym ciele zdrowy duch. Druga rzecz, staram się zdobyć pewność siebie w kontakcie z płcią piękną, co oczywiście czynię za pośrednictwem sprawdzonego naukowego sposobu, który teraz widzicie na ekranie. No i po trzecie, finanse, finanse i jeszcze raz finanse. W kwestii finansów jedni są dobrzy w inwestowaniu na giełdzie, inni kręcą lody na nieruchomościach. Ja zaś poszedłem w ruletkę. W skrócie mówiąc, to mój rok dwa tysiące dwudziesty piąty zapowiada się naprawdę świetnie. Udanego odcinka. Znasz to uczucie, kiedy pograłbyś se w gierkę jakąś fajną, ale każdą grę ze swojej półki ograłeś już sto razy, a twoja płyta z Vice City jest porysowana bardziej niż auto twojej żony po sobotnich zakupach? Ja nie znam. W sumie to jak ty też nie znasz, to nie szkodzi, ponieważ najważniejsze jest to, że jeżeli szukasz jakiejś gry, do ładowania czy innej tego typu rzeczy, to i tak warto wejść na Enebę, ponieważ istnieje spora szansa na to, że to, czego szukasz, znajdziesz tam w niezłej cenie. Linki jak zawsze znajdziecie w opisie. Powtórzyłbyś ten mit z wrzuceniem granatu do środka samochodu, ale wziąłbyś jakiegoś vana typu Speedy i otworzył za pomocą trainera tylne drzwi i wtedy spróbował? I to znaczy oczywiście, że ręki bym sobie uciąć nie dał, ale faktycznie kojarzę piąte przed dziesiąte, że badaliśmy sobie to, czy możemy granat wrzucić na przykład przez rozbitą szybę pojazdu i wydaje mi się, że nie tylko sobie testowaliśmy to w przypadku wybitych szyb na przykład, ale także w przypadku na przykład otworzonych drzwi. I nie jestem może też jakoś tam super pewny, ale obstawiałbym, że w G T A San Andreas sobie to też sprawdzaliśmy. Ej, no i wiadomo, jak w G T A cztery się okazuje, że nie możemy sobie wrzucić granatu do środka pojazdu, no to w G T A San Andreas szansa na to była jeszcze... I to było dziwne, bo się ten, bo się otworzyły drzwi tego samochodu, nie? Zmierzam do tego, że to raczej oczywiste było, prawda? Że jak nie udało nam się, uu, rozwaliłem samochód, uzyskać takiej próby w G T A cztery, to tym bardziej w G T A San Andreas, ponieważ silnik G T A San Andreas jest bardziej przestarzały. Zobaczmy sobie jeszcze z ciekawości Cavalcade'a, nie będziemy tu zamykać drzwi i też sobie postaramy się jakoś tam ten granat w środku umieścić. No nie, nie, jest jakaś taka niewidzialna kolizja, która to po prostu uniemożliwia. A jeszcze jakbyśmy sobie otworzyli bagażnik, może tu się uda do Cavalcade'a, co? W sensie ta luka jest naprawdę bardzo duża, więc istnieje szansa, że może, może... Nie, też się odbija ten granat od niewidzialnej kolizji niestety. Znaczy właściwie to od kolizji, która występuje przy niewidzialnej teksturze. O, może, może w ten sposób lepiej to brzmi. No ale kurczę, faktycznie, nie? Taki samochód Speedo, no on tutaj ma zupełnie... O kurde, zobaczcie. W samochodzie Speedo to w ogóle nawet nie możemy tego bagażnika otworzyć. Możemy maskę... A, dobra, bo to są Tylne drzwi, przepraszam, najmocniej. Czyli tu jest sprawa taka, że gra traktuje te drzwiczki z tyłu nie jako bagażnik, tylko jako normalnie drzwi. Z tym, że no oczywiście tylne, nie? Tak czy inaczej, biorąc pod uwagę to, że tutaj ta szpara jest przeogromna, to może jakoś tam ten granat będzie w stanie wlecieć. Dupa tam. Kurde bele, no ale szkoda wielka, szkoda wielka. No dobrze, raczej tutaj się nic nie zmieni, natomiast obstawiam, że z takich samochodów, które mogą być ciekawe przy okazji tych wszystkich prób dotyczących oczywiście wrzucania granatu do środka pojazdu, no takim pojazdem jest, jest, jest ten tutaj, ten jakiś tam pojazd słotu czy coś, ale też ten granat się odbił. No to podsumowując, nie, moim zdaniem niezależnie od samochodu nie da rady. Jedyne co sobie jeszcze zobaczymy to G T A pięć. W sensie może fizyka w G T A pięć umożliwia robienie takich rzeczy. Zanim przejdziemy jeszcze do G T A pięć, to tylko powiem wam, że udało mi się wrzucić do bagażnika samochodu Cavalcade F X T granat. Całkowicie przypadkowo mi to wpadło do głowy i okazało się, że no chociaż tyle się da zrobić. No i co, moi drodzy, uda się czy się nie uda? Patrzymy i no dokładnie to samo. No to w takim razie pytanie, czy w G T A sześć będzie inaczej, nie? Może w końcu w G T A sześć uzyskanie próby, w której granat wleci do pojazdu, będzie możliwe. No trzymam za to kciuki. Aczkolwiek jak będzie, to jeszcze nam troszkę przyjdzie poczekać. Izaka popychałeś o łóżko i ścianę, dlatego tracił życie. Zwykły N P C też straci życie, jak będziesz go popychał o jakiś przedmiot, czy też ścianę. Tę sugestię z kolei wziąłem, ponieważ no, chcę to wszystko sprostować. Popełniłem duży błąd, nie wiedziałem tego, o czym napisał Rafi w swojej sugestii. Mianowicie faktycznie ja totalnie pominąłem ten fakt, że jak popychałem sobie ludzi na ulicy, no to takie osoby, no one się o nic nie odbijały, o żadną ścianę, o żaden murek, o żadną drabinkę, no cokolwiek. Ja je po prostu popychałem i dlatego takie osoby nie traciły życia w ogóle. Natomiast gdy sobie popychałem tego całego Izaka, no to jak sami widzicie, on cały czas obijał się o jakieś tam przedmioty i to powodowało, że to życie mu gdzieś tam ubywało i to całkiem szybko. Natomiast to nie zmienia faktu, że mit, który dostałem ostatnio w związku z Izakiem, jest prawdziwy. Ponieważ, jak teraz możecie zauważyć, rzeczywiście to życie Izaka jakoś, no ono jest jakoś inaczej chyba naliczone, jakoś inaczej działa. Zmierzam do tego, że rzeczywiście jakoś tak łatwiej jest takim popychaniem temu Izakowi odbierać życie, niż jakiemuś tam zwykłemu pedowi z ulicy. Niemniej, jeżeli chodzi o samo zrzucanie go ze schodów, no to tamten mit, który mówił o tym, że Izak łatwo zginie, gdy go zepchniemy ze schodów, bez żadnej większej przyczyny, jego faktycznie trzeba obalić. Tutaj zdecydowanie popełniłem błąd w tamtym odcinku, potwierdzając ten mit. Izak przy upadku ze schodów otrzymuje podobne obrażenia, co zwykłe pedy.
Sprawdź, czy w tym klubie nocnym w dzień, kiedy jest zamknięty, są ludzie. No i to jest bardzo dobre pytanie. Jakby co, to mamy godzinę dwunastą i na początku zobaczymy sobie klub Bahama Mamas. Bahama Mamas w G T A cztery, jakby ktoś nie wiedział, w sensie w Balladzie o Geju Tonym jest otwarty de facto tylko jeden raz, co jest wielkim, wielkim minusem, ponieważ ten klub to jest złoto, on powinien być czynny zawsze. Dobra, chyba się uda, tak, udało się. No a de facto możemy się w nim bawić tylko podczas jednej misji. No i zobaczmy sobie, czy tutaj ten klub będzie miał w środku normalnie pedów, które będą się bawić. Nie. Jak widać, klub wygląda na całkowicie opuszczony. Nie ma żadnego barmana, nie ma żadnego D J-a. Zobaczymy sobie jeszcze parkiet. W ogóle to, co jest interesujące, to to, że Louis dalej chodzi tak, jakby tu była imprezka, nie? Mimo tego, że jej, no, można powiedzieć, że nie ma. Nic tu się przecież kompletnie nie dzieje. No dobrze, zobaczmy sobie w takim razie, jak to wygląda w przypadku innego klubu, czyli klubu Herkules. Tu w ogóle jest mega ciekawe to, że ten ochroniarz cały czas przy tym klubie stoi. Czyżby w ogóle Herkules był otwarty teraz o tej godzinie? Ale jaja ty. Ej, Herkules jest czynny całodobowo normalnie. Całodobowo jest imprezka. Cały dzień imprezy. Masakra, masakra. No ale tutaj miało to wszystko sens, nie? No bo był ochroniarz, klub był otwarty, więc, więc no to, że byli ludzie w środku i się bawili, jest to całkowicie normalne. Zobaczmy zaś, jak to będzie w Maisonette nine, ponieważ tutaj ludzi w środku być nie powinno. Ale jajca, normalnie się bawią. I tym możemy normalnie alkohol kupować. Prawdopodobnie możemy sobie normalnie tańczyć z jakąś cizią. Wszystko działa tak, jakby ten klub był po prostu czynny. Zobaczcie, możemy tańczyć, ale jajca. No to jest dobre. Oczywiście totalnie nie ma sensu, ale jest to fajna ciekawostka, że mimo tego, że klub jest zamknięty, no bo był zamknięty, sami widzieliście, był ten napis The club is currently closed bodajże. W ogóle teraz Desi się pojawił przed klubem. Bardzo to dziwne jest. A jak się oddalimy od tego miejsca na troszkę, żeby Desi zniknął i żeby klub z powrotem był zamknięty. Zobaczmy, jak teraz to będzie wyglądać. Hops, jesteśmy na miejscu. Desi jest dalej, kurczę. To czekajcie, oddalimy się na jeszcze większą odległość. Powrócimy do Maisonette nine. I zobaczcie, że Desiego nie ma. Desiego znowu nie ma, ten zniknął. Znowu pewnie wyskoczy napis dokładnie The club is currently closed. I jak wejdziemy sobie do środka, to jak obstawiam, to pewnie temat się powtórzy. Dokładnie, znowu są ludzie, znowu sobie gadają, bawią się i znowu możemy korzystać ze wszystkich, ze wszystkich aktywności, które w Maisonette nine są. No to to jest fajna ciekawostka, podoba mi się, serio. Hubson, z tą kurtyzaną pominąłeś taki mały szczegół, no bo zauważ, iż po tym moście, nawet jak jest chodnik, to i tak nie chodzą po nim pedy. Możliwe, że nie mają wgranej trasy. Spróbuj po prostu zamiast za most, to wywieźć ją gdzieś na drugi koniec dzielnicy.
I to może być prawda, bo to, co Krzychu napisał w związku z tymi pedami na tym moście, pokażę wam, który to jest most teraz jeszcze, jakby ktoś tam nie kojarzył, może kogoś nie było na poprzednim odcinku, to jest ten most. I ten most ma taką drogę, wiecie, no dla pieszych, żeby jakiś tam pieszy mógł sobie tym mostem przejść. Jak możecie zauważyć, tutaj no rzeczywiście nie ma żadnego pieszego i to może wskazywać na to, że piesi nie mają wgranej tutaj ścieżki. No po prostu, wiecie, oni nie wiedzą, jak tu się zachować i tędy nie chodzą po prostu. Więc przy tej ostatniej próbie z kurtyzaną, którą wywieźliśmy właśnie za ten most, mogło być tak, że no ona nie wróciła na miejsce, ale wcale nie dlatego, że mit był fejkowy, tyle że po prostu no przez tę ścieżkę nie potrafiła, bo no nie wie, jak tutaj się zachowywać. Także dzisiaj, słuchajcie, żeby sobie zweryfikować ten mit, mit, który oczywiście mówił nam o tym, że no wiecie, kurtyzany rzekomo wracają na swoje miejsce pracy. Dzisiaj, żeby sobie to zweryfikować, to nie będziemy wywozić kurtyzany poza Bochan, tylko na przykład weźmiemy sobie ją kilka ulic dalej, na przykład o, może w to miejsce. <laughs> Ty, ale jajca, normalnie na oczach innych ludzi ta babka się w ogóle nie krępuje, niesamowite. Ty, zobaczcie, tak jedzie, że aż jej noga wystaje przez drzwi samochodu. No dobra, usługa zakończona, no i ponownie ją troszkę będziemy sobie śledzić. Może tym razem faktycznie wróci na miejsce pracy, no kto wie, szczerze, strasznie na to liczę. Na razie jej za dobrze nie idzie, nie? No dobra, tamta kurtyzana się jakoś całkowicie zacięła, także wykonałem sobie jeszcze jeden test. No i mimo tego, że podobnie jak tamta kurtyzana, także i ta była zawieziona tylko i wyłącznie w inną część Bochan, no to po zakończonym numerku stała się po prostu zwykłym pedem. Zaczęła sobie gdzieś tam chodzić. Raz w ogóle było tak, że gdzieś poszła, a potem stamtąd wróciła i zaczęła iść w kierunku miejsca, w którym już była. Także to pokazuje, że taka laska staje się po prostu zwykłym pedem, który sobie przemierza ulicę Liberty City. No i to, że taka dziewczyna staje się zwykłym pedem, potwierdza to, że taka sama sytuacja ma miejsce, kiedy odwieziemy kurtyzanę w to samo miejsce, z którego ją wzięliśmy. Ona wtedy też nie łapie kolejnych klientów, tylko no łazi po mieście jak zwykły pet. Gołębi nie da się zabić w żaden inny sposób niż przez strzał w nie z jakiejś broni. Na przykład nie da się ich zabić, rzucając w nie jakimś przedmiotem, takim jak butelka. No powiem wam, że ja ogólnie jestem czasami w miarę kreatywny, ale żeby w gołębie rzucać jakimiś przedmiotami, typu butelkami, cegłami, czy no ogólnie innymi tego typu rzeczami, takimi, wiecie, przeznaczonymi do rzucania w tej grze, poniekąd, no na to nigdy nie wpadłem. <clears throat> Zmierzam do tego, że sobie to z chęcią przetestuję. Tutaj niedaleko będzie gołąb i są też śmieci porozrzucane, także pewnie sobie jakiś przedmiot do rzucania znajdziemy za chwilkę. Tak jeszcze odnośnie tych gołębi, to oczywiście, no tak jak napisał twórca tego mitu, możemy sobie je zestrzeliwać z broni. Wiem też, że możemy je zabić przy wykorzystaniu jakiegoś tam granata albo mołotowa, czyli możemy takiego gołębia albo spalić, tak to nazwijmy, albo możemy go też zgładzić przy wykorzystaniu wybuchu z granata wybuchającego. No i oczywiście, jak na złość, nie mogę znaleźć żadnego śmiecia, no bo jakżeby inaczej. No, w końcu coś się zespawnowało, nice!
Co? Jak to się stało? No dobra, chyba mam sposób. Chyba w taki sposób będę mógł sobie przenieść ten obiekt. Ej, też nie mogę? Co jest? To znika. Powiem wam tak, troszkę mi to czasu zabrało, ponieważ nie mogłem znaleźć e, takiego miejsca, gdzie jakiś przedmiot do rzucania będzie blisko gołębia. Ponieważ tak jak widzieliście wcześniej, te przedmioty, one po prostu mi za każdym razem, jak się trochę oddaliłem od miejsca, z którego brałem ten przedmiot, to potem taki przedmiot znikał mi z ręki. No ale w końcu możemy sobie gołębia rzucić jakimś tam burgerem i zobaczmy, czy... Teraz mi się wydawało, że trafiłem idealnie, a gołąb przeżył. Zobaczymy sobie od razu, czy możemy gołębia też przejechać. No i niestety, jak widzimy, nie możemy tego zrobić. No w sumie niestety albo stety. Zobaczymy, co się stanie, jak spalimy sobie kapcia na gołębiu. To może być też całkiem ciekawe. Nie no, powiem wam, że te, że te gołębie nowojorskie, no to są niezwykle wytrzymałe skurczybyki. No zobaczcie, nic w ogóle sobie z tego nie robi, że palimy sobie na nim kapcia. Pomyślałem sobie, że fajnie też będzie spaść sobie na takiego gołębia dachem i zobaczyć, czy to też będzie w stanie przeżyć. Zobaczcie, nic mu nie jest. Nie, to jest, to jest niesamowite. To jest prawie że niezniszczalne stworzenie. Mój kolejny pomysł to użycie tego takiego wózka, gdzie sprzedawcy hot dogów sprzedają hot dogi. Mianowicie walniemy sobie w tą, w tą butlę z gazem i zobaczymy, czy od takiego wybuchu gołębiowi też się nic nie stanie. Uwaga, uwaga. O, no w końcu się udało. No ale to w sumie to też, no... wymagało wykorzystania do tego broni, więc nie wiem, czy można to zaliczyć, prawda? No i kolejna rzecz, bo w takim razie wychodzi na to, że jak podjedziemy sobie takim oto palącym się samochodem pod tego gołębia, to od tego on też powinien jakoś tam zginąć, prawda? Zobaczmy, czy moja teoria jest prawdziwa. Tak, ogólnie od wybuchów gołębie, jak widać, giną. No to mi się wydaje, że możemy sobie zrobić małe podsumowanie tego mitu. Rzeczywiście wychodzi na to, że gołębie w Liberty City możemy zabijać tylko i wyłącznie przy pomocy broni. Nic innego po prostu na nie nie działa. Jak podjedziesz samochodem, który strzela z wydechu tyłem do dystrybutora na stację, to po kilku strzałach z wydechu dystrybutor wybuchnie. Ej, mega dziwna sprawa, ponieważ zawsze mi się wydawało, że samochód ten Super G T on chyba się nazywa, że on strzelał z rury wydechowej, a tu się nic nie dzieje. Zobaczymy sobie teraz Sultana R S. No on to już na pewno powinien strzelać, ty co jest? Na całe szczęście zauważyłem, że Infernus sobie trochę popierduje, ale też nie za często. Zanim w ogóle przejdziemy sobie jeszcze do testu, to powiem wam, że mi się wydaje, że to może być prawdziwe, ponieważ Mołotow dobrze działa na dystrybutor, nie? Więc jeżeli Mołotow działa, to taki ten ogień wydobywający się z rury wydechowej, no w teorii też może zadziałać całkiem sympatycznie. Także nie ma co przedłużać, przechodzimy do próby numer jeden. Pytanie, ile w ogóle tych strzałów mniej więcej potrzeba, żeby jakiś efekt wywołać, nie? Wydaje mi się ogólnie, że teraz jest całkiem spoko i jeżeli ten mit działa, to raczej w tym momencie powinien z czasem zadziałać. Więc postrzelajmy trochę z tej rury, no i zweryfikujmy, kurde, czy mit jest prawdziwy, czy nadaje się jedynie do obalenia.
No i co? Chyba nic z tego nie będzie, nie? Z ciekawości chyba zobaczymy sobie jeszcze inne jakieś tam dystrybutory. Wezmę sobie może tego, bo koło tego leżą jakieś podejrzane rzeczy, które mogą też zaburzyć wyniki. No i znowu trochę popierdzimy i zobaczymy, kurde. No może tym razem coś faktycznie z tego wyniknie, aczkolwiek śmiem wątpić.
It's an angel like you doing.
Dajcie znaka, jak coś źle robię, ale jak dla mnie mit możemy sobie obalić. No nie ma opcji. Tyle się tu nastrzelałem, a nic się nie wydarzyło. Po wyjściu z mieszkania w Northwood, na przeciwnym chodniku, czasem może pojawić się N P C wygłaszający przemowę. Jeśli go zastrzelimy i zadzwonimy po karetkę, to ratownicy nie zwrócą na niego uwagi i zamiast tego skorzystają z bankomatu, który będzie stał obok tego N P C-ta. To znaczy, mi się wydaje, że to nie chodzi o to mieszkanie w Northwood, bo to mieszkanie w Northwood to jest to mieszkanie, które dostajemy po Playboyu oczywiście. Właśnie teraz w sobie wczytałem save'a i to jest to mieszkanie, to jest Northwood, a tutaj, z tego co ja pamiętam, to, to, to nie pamiętam, żeby tu pojawiał się jakiś gościu, który wygłaszał przemowy. Jak wyjdziemy sobie teraz na zewnątrz, no to jak sami widzicie, nic tu się nie dzieje. I co więcej, nie ma też naprzeciwko tutaj żadnego bankomatu, o którym potencjalnie była mowa w tym micie. Więc ja zakładam, że kryjówka, o której mowa, to jest właśnie ta kryjówka, ponieważ tutaj raz, że mamy bankomat, więc potencjalnie właśnie ci sanitariusze będą sobie z niego korzystać, a dwa, w tym miejscu mniej więcej bardzo cze-, często pojawia się ten taki wariat, który jakieś tam różne przemowy wygłasza właśnie. No i proszę bardzo, w końcu ten gościu się zespawnował. Na pewno chodzi o tego wariata.
Ride the wave, you hear me? Ride the wave, or you'll end up in darkness. I've been there. It's not nice. It's not love. You want love, don't you? Love!
Także nie pozostaje nam nic innego jak gościa postrzelić, zadzwonić po karetkę i zobaczyć, czy faktycznie karetka, a właściwie to sanitariusz, który wysiądzie z karetki, zamiast gościa uratować, to podejdzie do bankomatu i zacznie z niego, z niego korzystać. No mega mi się ta teoria podoba i kto wie, być może będzie prawdziwa. No i uwaga, uwaga, karetka podjechała, zatrzymała się i zobaczmy. E, e. Zobaczymy sobie jeszcze jedną karetkę. Kolejna podjechała, to była ta pierwsza, to mamy tę drugą. No może tu będzie coś innego. Kurde, jeszcze mi gościu sanitariusza potrącił. No, on go chyba zabił, tak mi się wydaje.
Uwaga, uwaga. Ej, co tu? To było dziwne. Gdzie on w ogóle biegnie? Tamtego typa całkowicie olał. Tylko wiecie, co jest dziwne? Że on nie wraca do karetki, tylko sobie gdzieś po prostu polas. Tak o. Na samej północy Algonquin, po lewej stronie, zaraz przy samej wodzie jest dosyć ciekawa drabinka. Kiedy spróbujesz się po niej ześlizgnąć za pomocą shifta, to Niko wbije się nogami w ziemię i tak już zastygnie na tej drabinie. Uwolni się dopiero wtedy, kiedy jakiś N P C go dotknie, a w tym miejscu to jest to raczej mało prawdopodobne. Czyli wychodzi na to, że teraz będziemy sobie eksplorować północne Algonquin pod kątem jakiejś tajemniczej, tajemniczej drabiny, która znajduje się gdzieś, no nie wiem, domniemam, że w tej części, bo Moroszka napisał, że gdzieś po lewo, więc tak zakładam. I ta drabinka ma gdzieś znajdować się totalnie przy wodzie. No dobra, także myślę, że będziemy tutaj wzdłuż tego nabrzeża się poruszać za pomocą airbrake'a. No i lada moment jakaś drabina powinna się chyba gdzieś tutaj nam przyspawnować, co? O i proszę, chyba się udało bardzo szybko ją znaleźć. Pytanie, czy to faktycznie chodzi o tę drabinę i czy ona będzie spełniała właściwości, o których tu powiedział Moroszka. Taka jakby trochę krótka ta drabina jest, nie? Aż chyba za krótka, żeby można było wykonać na niej ślizg. Zobaczmy sobie raz jeszcze, hops. Nie no, ślizg da się wykonać, ale po tym ślizgu nic się kompletnie nie dzieje. W sensie Niko totalnie normalnie reaguje na ziemię i na tę drabinę. Niczego niespodziewanego się po prostu nie dzieje, więc zakładam, że raczej to nie jest ta drabina. No teraz pytanie właśnie, gdzie ona może być, nie? No bo już powoli zaczynamy opuszczać tę lewą część północnej części Algonquin. Tu jest jakaś drabinka, może to o tę chodzi, co? Tylko że ona już chyba nie jest aż tak po lewo. Ona jest tak, no bardziej centralnie bym powiedział. Dobra, Niko na nią wszedł i spróbujmy sobie zjechać. Nie, tu też to całkowicie wygląda normalnie. Ty, dobra, idiotą jestem, zobaczcie, tu koło tej drabiny, którą sobie na początku testowaliśmy, jest inna jeszcze drabina. Może to o nią chodzi, no bo ta znajduje się zdecydowanie tutaj po lewej części Algonquin, nie? Po lewej stronie w sensie. Nie ma co pitolić w takim razie. Testujemy sobie tę drabinę, czy ona jakoś będzie <laughs> dziwnie oddziaływać na Niko? No i to, to jest ciekawe. I nawet taki dźwięk specyficzny jest. Jakby wziął jakąś taką metalową puszkę po, nie wiem, po pomidorach w puszce, wrzucił do niej jakąś kulkę, jakiś kamyk i trząsł, nie? Czy nie? No ch- chyba tak, nie? I rzeczywiście, klikam, słuchajcie, myszkę, klikam F-a, klikam W S, klikam Shifta, nic nie działa. Niko jest totalnie w tej pozycji zamrożony, a jak sami widzicie, faktycznie żaden pet tutaj nie chodzi. Weźmy sobie jakiegoś zespawnujmy, może się uda na nas go zespawnować. Pet spawning mamy i select model list i weźmy sobie kogokolwiek zespawnujmy, tak żeby zaraz jakiś gościu dotknął tego Niko. Kurde, to może nie być takie, takie proste, to może nie być. O, powoli, powoli. Uwaga, czy coś się wydarzy?
No, udało się. Czyli to jest, tak mi się wydaje, rzeczywiście, to jak Moroszka napisał, jedyna możliwość, żeby Niko się z tej pozycji uwolnił. Róbmy zdjęcia, ponieważ jest to naprawdę wyjątkowa drabina w Liberty City. I w sumie od razu takie pytanie się pojawia, czy jest to jedyna taka drabina, czy być może gdzieś w Liberty City ukrywa się dokładnie taka sama, w sensie z takimi samymi właściwościami. Jak wiecie coś na ten temat, to dajcie znaka w komentarzu. Kiki nie usuwa Niko Wanted Levelu podczas jego randki z inną dziewczyną. Wtedy nawet nie odbiera telefonu, zgłasza się poczta głosowa. Podobnie postępuje też Carmen, która nie leczy Niko, kiedy ten jest z inną kobietą niż ona. W sumie tak tak patrzę, jak złego człowieka z Niko w G T A cztery możemy czasami zrobić, to aż mi przykro z uwagi właśnie na tę postać, ponieważ bardzo ją lubię. Natomiast oczywiście sam pomysł jest bardzo fajny. Na początku w ogóle, żeby zobaczyć, co stanie się, jak zadzwonimy do jakiejś tam dziewczyny, podczas gdy Niko będzie na randce z inną dziewczyną. No i potem oczywiście jeszcze spróbujemy wykorzystać jakąś tam dziewczynę, czyli użyć jej specjalnej zdolności.
Hey, mysterious European.
Tak jak w przypadku na przykład Kiki, będzie to usuwanie Wanted Levelu.
Nico.
Więc jesteśmy już na spotkaniu z Alex, no i dzwonimy do Kiki. Na początku spróbujemy wykonać zwykłe połączenie bez żadnej tam prośby.
Darling, Jenkins after the tone. Kiss, kiss. Nico, you have got to learn.
No, czyli nie możemy się dodzwonić.
You get what you pay for, and you didn't pay much for those.
Jest to swego rodzaju zabezpieczenie, prawda?
And help us get by in life.
Dodamy sobie w takim razie Wanted Level, ale boję się, że jak sobie go dodamy, to że a, jakby randka z Alex się skończy.
I do what I want, when I want, and that's that. I don't think about what the consequences are.
Zobaczmy, czy tak rzeczywiście będzie. Nie. Randka trwa. No to spróbujmy teraz odwołać policję, czyli wykorzystać specjalną zdolność pani Kiki.
Okay, well, that's sick. You don't get what I'm saying. I mean, I will go out and order the expensive thing on the menu, and I'll buy everything myself and anorexia.
Uwaga. Nie, nie odbiera. Jest ten taki dźwięk zerwanego połączenia jakby, co nie? W końcu skończyła pieprzyć. Jest, zajebiście. W takim razie spróbujmy sobie wykonać już ostatnią próbę, no taką najbardziej chamską chyba, nie? Czyli spróbujemy zerwać z Kiki, przepraszam. Zerwać z Kiki podczas randki z inną dziewczyną. No to jest takie już zagranie totalnie poniżej pasa, uwaga.
Leave a message for Kiki Jenkins after the tone.
Nie. Czyli jakby za każdym razem wychodzi na to, że nie możemy się do Kiki w ogóle dodzwonić. Z tym, że podczas tej próby z wykorzystaniem jej specjalnej umiejętności, czyli no wiecie, jakby zaprzestania pościgu za Niko, w ogóle połączenie nie dochodzi do skutku. A tak to pojawia się poczta głosowa. No a jeżeli zastanawiacie się, dlaczego Mikey Torino był szefem gangu narkotykowego, skoro był też agentem rządowym, no to zostawiam wam wideo o tym w prawym górnym rogu ekranu. Dziękuję oczywiście jak zawsze wspierającym, dziękuję wszystkim za obecność, trzymajcie się i do zobaczenia, strzałeczka.